Możesz na mnie spojrzeć i, i na dół. Dobra. Drugie ujęcie.
Uwierzyć na słowo to bardzo konkretne wyzwanie, które jest skierowane do każdego ucznia Jezusa. Tak przeżywali to Jego najbliżsi, tak możemy my przeżywać tę obecność Jego w naszym życiu. Żeby tego dzisiaj dotknąć, idziemy najpierw do Jezusa. Jezu, Królu Królów i Panie Narodów, do którego przychodzimy na początku tygodnia, przed którym zginamy nasze kolana, którego uwielbiamy, ale który przede wszystkim wychodzi naprzeciw nas, jak mówi święty Jan Maria Vianney, robiąc kroki w stronę naszego serca i czekając, aż odpowiemy na tę wielką i tak o- ogromnie czułą miłość do każdego człowieka. Jezu, działaj w nas w ten kolejny dzień naszego życia, tak abyśmy rozpoznawali w różnych sytuacjach, w różnych osobach, które spotykamy, Twoją obecność, Twoje inspiracje, Twoje podpowiedzi. Dawaj nam, Jezu, widzieć Ciebie pośród braci i zanieść Ciebie tym, którzy Ciebie nie znają. Rzekł do niego Jezus: idź, syn twój żyje. Uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego i poszedł. A kiedy był jeszcze w drodze, słudzy wyszli mu naprzeciw, mówiąc, że syn jego żyje. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Początek kolejnego tygodnia. No i nasze rozważanie wobec słowa, które zostało nam podarowane na początku tego czwartego tygodnia, już czwartego tygodnia Wielkiego Postu, a jednocześnie słowo, które zostało nam zadane. Wiecie, z całego tego tekstu najbardziej przemawia do mnie właśnie ten moment, kiedy ten człowiek zaczyna wierzyć słowu Jezusa i zaczyna doświadczać skutków tego słowa. Myślę, że najwięcej historii, które można by było powiedzieć działania Boga, jest właśnie w takim kluczu. Słowo, które jest ofiarowane przez samego Boga, rozpoznane przez człowieka jako to słowo od Pana, by mogło zadziałać rzeczy, które są absolutnie nieproporcjonalne do każdego słowa ludzkiego. Bóg daje słowo, słowo odpowiedzi, słowo światła, słowo miłości. Bóg daje wszystko, czego potrzebujemy, abyśmy widzieli to, że On faktycznie jest tak blisko, że faktycznie interesuje się naszym życiem. Problem nasz to jest problem braku tej ufności. Skąd to wszystko wynika? Ano stąd, że wszystko jesteśmy w stanie <laughs> rozłożyć na czynniki pierwsze. Wszystko jesteśmy w stanie wytłumaczyć dzisiaj. Nawet jesteśmy w stanie od strony medycznej określić, gdzie w mózgu przebiega ta granica, w której rodzą się myśli religijne. I są tacy, którzy mówią, no właśnie, jeżeli coś takiego jest i można to określić, to gdzie jest Bóg? Zapominając, że jeżeli Bóg jest nad wszystkim, to także może się tym posługiwać i mógł to dokładnie tak zaplanować, byśmy mogli to z całą radością odkrywać jako znak Jego działania. Wszystko można sprowadzić do jakiegoś prostego uproszczenia świata, do takiej sytuacji, w której człowiek tak naprawdę wytłumaczy sobie wszystko, co widzi i wszystko, co przeżywa. Ale ten sam człowiek, który potrafi sobie wytłumaczyć wszystko i przekonać siebie, że jest tak, jak on myśli, jest jednocześnie niespełniony. Jest jednocześnie zatrwożony tym wszystkim, co dookoła się dzieje. Jest jednocześnie nieszczęśliwy, pomimo tego, że ma masę najróżniejszych komunikatorów w telefonie, że ma bardzo dobre, szybko przemieszczające się samochody, że ma taki lub inny dom, dach nad głową, że może podróżować. Czuje się nieszczęśliwy, jeżeli jego serce nie jest dotknięte tą miłością, wypełnione tą miłością. Człowiek szuka sensu. I to jest niesamowite, ponieważ ta dzisiejsza Ewangelia może pośrednio, ale odpowiada na to pytanie, gdzie tego sensu szukać. Jezus, który daje słowo i to słowo zmienia całkowicie rzeczywistość dookoła. Jeszcze raz. Jezus, który daje słowo i sprawia przez to słowo, że człowiek zupełnie inaczej patrzy na wszystko, na wszystko, co do tej pory patrzył i wydawało mu się to być bardzo szare i bardzo smutne. Kochana siostro, drogi bracie, my jesteśmy tutaj, żeby już na ziemi, w sytuacji, w której jesteśmy, w sprawach, w których się poruszamy, zacząć doświadczać nieba.
I im szybciej tego zaczniemy doświadczać, tym szybciej nasze serce będzie wolne od wszelkiego e, tego wszystkiego, bo tak to trzeba chyba też powiedzieć, co świat nam sugeruje, co świat próbuje zastosować na nas jako coś, co niby nas napełni, ale tak naprawdę dalej doprowadzi do tego, że będziemy puści. Potrzebujemy Boga jak powietrza. Potrzebujemy Jego słowa. I wiecie, co jest smutne najbardziej, że tak wielu spośród nas mówi, że no przecież Bóg do mnie nie mówi, Bóg mi nie daje słowa. I tak wielu tych samych, którzy tak mówią, nie biorą Pisma Świętego do ręki. Nie czytamy. Jak mamy się spotkać ze Słowem, kiedy Biblia stoi zamknięta i co najwyżej zakurzona na półce pośród innych książek? Jak mamy doświadczyć tego, że to jest zupełnie inna księga i że Jezus, tak jak dwa tysiące lat temu dawał słowo, tak i dziś, jak mówi list do Hebrajczyków osiemnaście, trzynaście, osiem, wczoraj, dziś ten sam na wieki. Chrystus, żywe słowo. Czy podejmiemy to wyzwanie kolejnego dnia? Czy znajdziemy czas na to, żeby nad tym słowem chwilę pomedytować? Czy damy Bogu szansę, żeby to słowo, dotykając nas, przemieniało nasze życie? Wiecie, kiedy organizowaliśmy ewangelizację w Warszawie przed kościołem Świętej Anny, rozłożyliśmy taki duży baner pokazujący i zapraszający do kościoła z Eucharystią. I oczywiście podzieliliśmy się w taki sposób, żeby jedni stali przed kościołem, drudzy już w krużganku, w wejściu, następnie gdzieś tam w kolejnych miejscach. W centrum na ołtarzu był wystawiony Najświętszy Sakrament, a przy ołtarzu były rozłożone słowa. Jakież to było niesamowite doświadczenie, kiedy ludzie wchodząc doświadczali bez żadnego słowa ludzkiego, Słowa Bożego. Widziałem to, przeżywałem to, ponieważ następnym, następnym ich krokiem działania było wyruszenie w stronę konfesjonału. Jezus przychodzi, Jezus dotyka, Jezus działa, Jezus żyje. Panie Jezu, proszę Cię za te wszystkie osoby, którym jest trudno w zrozumieniu tego, czego chcesz. Panie Jezu, proszę Cię za te wszystkie osoby, które jeszcze nie usłyszały słowa i nie uchwyciły się Ciebie jako jedynego Zbawiciela i Pana.
Daj im doświadczenie, które nie jest z tego świata, które pokazuje, jak jesteś piękny, które pokazuje Twoją miłość i które zapala do tego stopnia, że człowiek chce tę miłość zanieść dalej. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. YouTube'owe ogłoszenia duszpasterskie. Oczywiście dzisiaj, tak jak przez wcześniejsze dni, tygodnie, Droga Krzyżowa w intencji pokoju o godzinie dwudziestej trzeciej. Zachęcam, żeby lajkować, subskrybować, żeby te nasze rozważania trafiały. No i oczywiście dzięki za zrzutkę, która cały czas jest podpięta pod filmikiem. Do zobaczenia.